Miejsce numer 1. PPS-43. To radziecki pistolet maszynowy zaprojektowany przez Aleksieja Sudajewa jako lżejsza, bardziej kompaktowa i tańsza alternatywa dla popularnego PPS-41. Broń ta została opracowana z myślą o oddziałach zwiadowczych, załogach pojazdów, spadochroniarzach i innych formacjach, dla których mobilność i niewielka masa były niezwykle istotne. Powstanie PPS było odpowiedzią na doświadczenia pierwszych lat wojny, gdzie masowe użycie PPS przez Armię Czerwoną ujawniło zarówno jego zalety, wysoką szybkostrzelność i odporność, jak i wady, takie jak duża masa, nieporęczność i trudność w produkcji bębnowych magazynków. Sudajew rozpoczął pracę nad nową konstrukcją w Leningradzie podczas oblężenia miasta, a po pomyślnych próbach polowych prototypu PPS-42 zmodernizowany model PPS-43 został przyjęty do uzbrojenia w roku 1943. PPS-43, podobnie jak jego poprzednik, używał naboju 7,62 mm Tokariew i zasilany był łukowym magazynkiem na 35 nabojów, który był znacznie bardziej niezawodny niż magazynki bębnowe. Broń działała na zasadzie odrzutu zamka swobodnego. Miała szybkostrzelność teoretyczną około 600 strzałów na minutę, co stanowiło dobry kompromis pomiędzy ogniem zaporowym a kontrolą nad bronią.